Drodzy mieszkańcy powiatu wadowickiego, zdecydowałem się wspierać Trzecią Drogę w wyborach samorządowych. Jestem pracowitym i uśmiechniętym gościem. Niektórzy z Was mnie znają. Własnymi rękami przez kilkanaście lat tworzyłem swój świat, Demokratyczną Republikę San Escobaru. Jako pozytywnie zakręcony El Presidente oferuję swoje doświadczenie, energię, radość i miłość do tworzenia rzeczy ciekawych, tak by miasto tętniło życiem. Ilu młodych jeszcze stąd wyjedzie? Mam wiele pomysłów, które pozwolą młodym mieszkańcom żyć aktywniej i szczęśliwiej. Będę wspomagał młodych, lokalnych przedsiębiorców w ich działalności. Wadowicom potrzebne są osoby nowe, twórcze i pracowite, które przyczynią się do rozwoju tego wspaniałego regionu. Make Wadowice great again. Głosujcie na mnie, El Presidente Urbać Marcin.